Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku Overwatcha i zacznijmy sobie od pobrania pierwszego demka. Ciekawe, jakie dzisiaj będą mapy, jacy będą panowie podejrzani, tego jeszcze oczywiście nie wiemy. No i oceniamy Mirage turniejowy. Więc zacznijmy. Jest rozgrzeweczka, więc został już reporta w rozgrzewce. Oczywiście poczekamy sobie na rozwój sytuacji. Normalny strzał jak na razie, nie widzę żadnego aimhacka. Ale przypominam, jest to dopiero rozgrzewka. Tylko dziwne, że dostał akurat już reporta na rozgrzewce. Musieli mieć jakieś powody antyterroryści, znaczy terroryści, żeby zreportować go właśnie już na rozgrzewce. Ja to sobie tak tłumaczę, że jeżeli już na rozgrzewce ktoś dostał reporta, znaczy jeżeli demo zaczyna się od rozgrzewki, to znaczy, że już na rozgrzewce to ten gość dostał reporta. Jeżeli nie, to proszę mnie yy, no, upomnieć w komentarzu, że, że źle myślę. <laughs> No i zobaczmy, co się dzieje w takim razie na pierwszej rundzie. No i zobaczmy. Strzały jak na razie normalne. Więc może sobie to zwolnione tempo zostawię. Raczej wyłączę. Terrorysta za zaklinował się w tym oknie. <laughs> Można by było powiedzieć, śmiesznie to wygląda. No i zobaczmy. Pan podejrzany tam walczy z panem Kiwi. Normalne strzały jak na razie. Huragan się chyba troszeczkę zdenerwował. Pan podejrzany podszedł pod jego celownik. No ale tutaj Kiwi bardzo ładny frag. I chyba będzie wychylał na B. Teraz zobaczymy. Nie, jednak cofnął tam do kompanów. Bo oni już w ogóle na midzie coś kombinują. I podchodzą sobie pod A. Tak więc pan podej... O! Tak dziwnie troszeczkę celuje. Bardzo dziwnie celował e, na tego plantującego. Bo celował praktycznie w jego głowę. Nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale troszeczkę, troszeczkę to było dziwne. No i dwa zero dostają już antyterroryści.
Bardzo dziwna sprawa, że, że oczywiście pan podejrzany celował tak dosyć no, odważnie, odważnie w te palące. Zobaczmy, czy teraz Emu również dostanie za swoje, no ale strzały są raczej normalne. Ewentualnie można by było tutaj go osądzić o wallhacka. No wiadomo, aimhacka tutaj nie ma. Skryptów bunny hopa tym bardziej. Więc ewentualnie jakiś wallhack tylko. A ja na razie tutaj podstaw zbytnio nie mam. Kilka akcji tak naprawdę świadczących o tym, że, że pan podejrzany może mieć tutaj wallhacka. No ale tak, to widzicie raczej jakieś randomowe, randomowe fragi. Troszkę długo stoi na tym respie. Może ktoś, ktoś z kompanów go za griefing postanowił zreportować. O, też się czasami dzieje. Chociaż no, takie awki raczej na pięć dziesięć sekund. A wiadomo, im dłużej, tym ta gra bardziej się burzy. W ogóle awczyć, awczyć się nie powinno. Przynajmniej nie w matchmakingu, no i oczywiście na skrzydłowym. Tam na deathmatchu możecie poawczyć. Na matchmakingu raczej nie. I zobaczmy, pan lodowiec tutaj już powoli się wychyla na tego shorta. Jak poszedł na drabinkowy. No, podejrzany nie ma tak naprawdę tutaj nic do gadania. Jest po prostu słaby. Jest po prostu słaby. Tutaj oczywiście apsy, apsy już słychać. Hmm. Nie, gość jest po prostu słaby. Tak, tak mi się wydaje. Ewentualnie może ten wallhack, ale to naprawdę trzeba było naciąganie. Chociaż dosyć szybka reakcja. Zobaczmy, jak, jak wychyli na Tukana. Raczej jeżeli Tukan wychyli, to co podejrzany zrobi? Zwolnione tempo. Normalna raczej reakcja. Chociaż też nie wiem, jaki podejrzany, jaką podejrzany ma rangę. Hmm. Bardzo takie dziwne demo, bo tutaj trzeba się, tutaj trzeba się zastanowić. Znaczy dziwne o tyle, że, że nie wiem po prostu za co, za co mógł dostać reporta, czy za wallhacka, czy za... To właśnie, że za wallhacka. Naprawdę bardzo szybkie ma te, te reakcje. Jak na movement i jak na to, jak, jak gra poza tym, to wydaje mi się, że ma bardzo szybkie reakcje. Czemu tak fejkuje? Dobra, zauważył bombę na A.
No powiedzmy sobie szczerze, ja tutaj naprawdę nie widzę nic świadczącego o tym, że pan podejrzany mógł mieć jakieś cheaty. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Serio może ten wallhack? Ale ja bym go uniewinnił, tak szczerze mówiąc. Ja bym go chyba uniewinnił. Musiałaby, musiała być taka jedna akcja, wydaje mi się, że, która zasądziła o tym, że, że dostał pan podejrzany oczywiście reporty. Bądź reporta. Dziwnie się patrzy strasznie. Tak mi się wydaje. Może tutaj mieć jakiegoś wallhacka, może podawać info, żeby to też nie wyglądało tak źle. Tak jak mówię, movement ma raczej, raczej cienki. Nic poza tym wallhackiem tutaj nie widzę. Czy podejrzenie wallhacka, no bo tak jak wiecie, nie jest to, nie jest to stuprocentowy wallhack. Dobra, zobaczmy w takim razie, jak się tutaj zachowa. No, movement ma naprawdę słaby. Dobra reakcja tutaj, trzeba przyznać. Tam mało na pana Kiwi poszło. A tu w smoku cały czas ktoś, ktoś się kryje. Osioł tu już chyba rozwalił. Teraz Kiwi jeden na jeden. Pan podejrzany versus Kiwi. I w sytuacjach jeden na jeden naprawdę widać to, czy ktoś ma cheaty. O, tutaj chyba pan podejrzany na, na sekundy. Dokładnie. No i szczerze mówiąc, wydaje mi się, że, że gość jest po prostu czysty. Znaczy, tak mi się wydaje. Chętnie, chętnie zaczerpnę od was informacji w komentarzach. Ja bym dał, szczerze mówiąc, tutaj wallhacka. No, natomiast wydaje mi się, że, że nie miał tego wallhacka. Wydaje mi się, że nie miał tego wallhacka, ale moim podejrzeniem był właśnie wallhack. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, a my przechodzimy do demka numer. No i drugie demo błyskawicznie się pojawiło, bo dosłownie gdzieś po dziesięciu sekundach, więc pobieramy je oczywiście. Czyżby znowu Mirage? Może jakiś skrzydłowy w końcu, bo dawno nie było. Oceńmy. Jaka mapa? Dust dwa. Więc raczej taka standardowa mapa, jeżeli chodzi o cheaterów. Miejmy nadzieję, że nie będzie to cheater, tylko osoba, która gra czysto. Albo dobrze się maskuje, tak jak osoba na poprzednim demie. No i zobaczmy. Pan podejrzany dziesięć siedem, czyli siedem dziesięć dla pana podejrzanego. Bardzo słaby smoke.
Można by było powiedzieć beznadziejny. szesnaście jedenaście. Pan podejrzany. To jest takie dosyć statystyki słabe. Dziwne patrzenie. To już przykuwa moją uwagę. Free Fire był. Jak na movement i jak na tego smoka, którego tam pokazał, no to po prostu gra słabo. Ale dziwnie szybka reakcja. No i mamy aim hacka i mamy wallhacka. Tak jak mi się wydawało. To jest już pewniaczek. Jest wallhack, jest aim hack. Tak więc, że tak powiem, mamy to. Teraz poczekajmy tylko na jakiś bardzo fajny mołotow. Poczekajmy teraz na jakiegoś, nie wiem, bunny hop skrypta, widok do góry nogami, cokolwiek. To wtedy będzie miał oczywiście trzy kółeczka. <laughs> Perfidnie się na wagona teraz patrzy i headshotcik, oczywiście. Igla. Heh. Jeszcze chamsko. No właśnie, o to mi chodzi, żebyś pokazał troszeczkę tego bunny hopa. Ty go masz, panie podejrzany, bo jeżeli go masz, no to tak naprawdę sprawa dla mnie jest zakończona. Właśnie w tym momencie. Jeżeli pokażesz, że masz wallhacka. E, a, <laughs> bunny hop skrypta, przepraszam. Wallhacka już pokazałeś, że masz. No ale dawaj tego huragana. <laughs> Teraz jak przeładowywał, to akurat mu... Nie, porażka, porażka. Dawaj tego wagona. No przecież masz aimhacka. Co ci szkoda? No właśnie. W locie, w locie. O właśnie, otóż to. I kotwicę. Pach. Świetnie, cudownie. Okej. No pokaż jakiegoś bunny hopa. Skaczesz trochę? Poskacz, koleś, proszę. Jezus, patologia za oknem. <laughs> No standardowo czelać. Zawsze. Patologia zawsze tutaj musi być. To trochę takie wilkowyje ta czelać. Jakby nie patrzeć. Ja mam nadzieję, że, że ich za bardzo nie słychać.
Coś tam skacze gościu, ale strasznie nieudolnie. Nie można powiedzieć, że jest to oczywiście bunny hop script. Jest to nieudolne skakanie po prostu. No i zobaczmy, jak sobie poradzi pan podejrzany. dwa na trzy. Rekin zaraz pewnie padnie. No i ciach, wagon. To pierwszy. Huragan czy wagon? Wagon. Drugi pewnie będzie huragan. Który zaraz wychyli z double doorsów. A jednak nie. Jednak nie udało się ich dorwać. No i może jakiś bunny hop. Nie chcę. Nie chcę pokazać tego bunny hopa. Może go po prostu nie ma. Wtedy będzie reportowany oczywiście za dwie rzeczy. Za aim hacka i za wall hacka. A tego byśmy nie chcieli. Wolelibyśmy, żeby jednak jakiegoś tam bunny hop skrypta pokazał. No, teraz ucieka od tych z shorta. No i zobaczmy. Ciach. Ciach. O! Co ten maskonur? Nie, no maskonur sobie tylko jaja robi z pana podejrzanego. Pokazuje mu, co może odpalić. No a jakby w sumie to odpalił, to wtedy też byśmy mieli oczywiście z głowy. Bo widok do góry nogami również klasyfikuje się pod inne oszustwa. Nie tylko skrypty na bunny hopa. Oj, pan zaćmienie jeszcze o tym nie wie. Ale zaraz go zaćmi. Tylko pytanie, czy z digla, czy z akacza? Chyba z digla. Oj, oj, oj. To niezły gracz. Prawda. Kozackie to było. O! No, pokaż, pokaż tego bunny hop skrypta. Wiem, że masz. Podziel się z nami. O, dobra. Czterech wychodzi longiem teraz. Jednak nie, jednak tylko pan zaćmienie za wupą. Ale podejrzany boi się pana zaćmienie przez tą akcję, którą przed chwilą właśnie zrobił. Tutaj perfidnie skanuje, wyłączył sobie aim hacka i kanarka jednak nie ciachnie. Chodzą sobie tlupialnią. Bardzo ładny mołotow, naprawdę profesjonalny. Niczym kabaczek na Mirage'u.
No ale kabaczkowi akurat się udało, trzeba przyznać. No to kto pierwszy na odstrzelenie głowy? Nikt. Jednak się wystraszyli. Jednak się wystraszyli. Pan podejrzany sobie. Tak. Lekko zerka. To się będzie. I wagon teraz. <laughs> Pan podejrzany chowa się przed wagonem. Trochę się jednak boi. No i właśnie widać umiejętności pana podejrzanego bez włączonego aimhacka. <laughs> No jest po prostu ko- <laughs> kozacki. Musiał włączyć na przycisk, ale tylko tak, żeby teammateci nie widzieli. Tylko tak, żeby teammateci nie widzieli. No i teraz przed teammate'ami się nie pokaże, no bo przed teammate'ami, chociaż no jednak coś tam, coś tam robi z tymi terrorystami, nawet jak teammateci patrzą. Ale zdecydowanie mniej niż jak gra solo, że tak powiem. Bardzo nudne demo, bo przy dobrym układzie po pierwszej rundzie już wiedzieliśmy, że, że jest aimhack, że jest wallhack. Natomiast ciągle nie widać tej trzeciej kropeczki. Czy nagle nie włączy tych bunny hop skryptów? Czy nagle nie będzie kręciołkiem? Czy nagle nie będzie kafelkowcem? No tego nie wiemy jeszcze. Więc musimy czekać, cierpliwie czekać. No i czekamy. Bardzo ładne hedziki. I pan huragan. No skacze, ale to nie jest, nie jest bunny hop. Są takie nieudolne, zwykłe skoki. Nie, chyba chwali się swoim movementem. Może gryfing jakiś? Dawaj, zaatakuj tego maskonura. Zaatakuj go, no. Ech, dałem, że będzie jakiś hedzik. Podmiana, szybka podmiana taktyczna broni. Po co mu w ogóle A K, po co mu M K? On ma digla. On ma skilla w łapie. Wtedy, kiedy oczywiście nikt z teammate'ów go nie obserwuje. Jeżeli już go ktoś obserwuje, no to widzieliśmy jego prawdziwe oblicze. Właśnie kilka rund wcześniej. Nudne to demo. Proszę, poskacz, zrób cokolwiek. Widok do góry nogami właśnie, może coś, coś takiego. Kafelkowiec, proszę.
<laughs> Jak sobie pokazuję. Tutaj jest wagon. Zaraz wagona ciachnę. Nie udało mu się. O, ale teraz huragan dostanie. Huragan jako pierwszy? Kogo obstawiacie? Nie, kanarek chyba. A teraz wszystkie oczy skupione na panu podejrzanym. Osiem gałek. No i zobaczmy. Raz. Zaczyna się odliczanie. Kanarek. Dwa. I huragan. Trzy. Bardzo ładnie. Teraz już pewnie wszyscy na czacie piszą ha ha ha. Report, aim hack. I koniec demka, tak jak już myślałem, czyli tylko dwie tutaj z czterech kropeczek. Dobra, widzimy się w takim razie w następnym demku. Coś te Overwatche mnie chyba lubią, bo skończyłem nagrywać właśnie przed chwilą tamtego Overwatcha, wysłałem, yy, wysłałem właśnie zgłoszenie i automatycznie, automatycznie kolejny nadzór do pobrania. I to będzie chyba już ostatni nadzór, bo z tego co widziałem, chyba materiału już mamy około osiemnastu minut. Możecie mnie teraz poprawić oczywiście, ale coś koło tego, więc to będzie raczej ostatni demo w tym odcinku. Jest to oczywiście daścik i zobaczmy. Czyżby kafelkowiec tak na koniec odcinka, czemu by nie? Taki typowy chamski cheater, no chociaż raz w tym odcinku. Chcemy go zobaczyć. <laughs> No, no, kurde. Aż, aż euforia po prostu mnie ogarnęła. No ja po prostu wiedziałem, no. Dwa demka pod rząd, takie, w których trzeba się zastanawiać nad y, oczywiście jedną z rzeczy, no bo wiadomo, były tam oczywiście, chociażby w poprzednim demku dylematy na temat bunny hop skryptu, no ale tutaj, <laughs> tutaj po prostu wiemy wszystko, tutaj wiemy, mamy podane jak na tacy, co się dzieje, gdzie się dzieje i jak się dzieje. Więc ja tutaj bardzo chętnie pana podejrzanego zreportuję. Oczywiście trzy na cztery i wysyłamy werdykt, a my się widzimy w następnym odcinku. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.